Cześć, witam was, z tej strony DDras, a to pierwszy odcinek mojego nowego Path of Exile'owego kursu. Serdecznie zapraszam. Jednym z najczęściej zadawanych pytań na start jest, co ja w ogóle mam grać. Chcąc stworzyć swoją pierwszą postać, mamy do wyboru standard, jakąś dziwną nazwę i dziwną nazwę wersji hardcore, a do tego przyciski poniżej. Zaraz wam to wszystko wyjaśnię. Te dziwne nazwy obok standardu to tak zwane ligi, czyli trzy czteromiesięczne sezony z całkowicie świeżą ekonomią i jakąś dodatkową mechaniką, która umila bądź utrudnia życie graczom Path of Exile. Ligi poprzez odświeżenie ekonomii oraz wprowadzenie dodatkowych mechanik mają za zadanie dać poczucie świeżości po wielu tysiącach godzin gry. Wiem, że taki opis ligi najczęściej pcha nowych graczy w ręce standardu, ponieważ wielu odrzuca wizję resetów co parę miesięcy czy dodawanie jakichś mechanik, których i tak pewnie nie zrozumiesz, bo w końcu dopiero zaczynasz. Jednakże tutaj mały plot twist, bo jeśli miałbym doradzić ci, jaki tryb wybrać na start, to właśnie proponowałbym ci ligę. PoE jest grą multiplayer online, co za tym idzie, jednym z ważniejszych czynników dla graczy jest handel, który działa znacznie lepiej na ligach, ponieważ tam właśnie udaje się zdecydowana większość graczy PoE. Jeśli gdzieś utkniesz, to zapewne właśnie na lidze ktoś chętniej pomoże. Jeśli zdobędziesz jakiś fajny, drogi przedmiot, to masz dużo większe szanse sprzedać go na lidze niż na standardzie, a za zarobioną walutę dużo łatwiej kupisz przedmioty do rozwoju swojej postaci. To właśnie ligi są najmocniejszą stroną PoE, bo co trzy cztery miesiące dostajemy dość mocno rozbudowaną i ciekawą mechanikę, która nie do końca zostanie z nami na dłużej. A do tego wszystkiego zawsze mamy gargantuiczną, masywną aktualizację samej gry, a to wszystko całkowicie za darmo. Nawet jeśli przeraża cię wizja resetu co parę miesięcy, to nic się nie martw, ponieważ po zakończonej lidze twoja postać zostanie przeniesiona ze wszystkimi przedmiotami na standard, więc nawet jeśli zżyłeś, zżyłaś się ze swoją postacią, to nadal będzie opcja grać nią dalej. No i właśnie automatycznie uzyskaliśmy odpowiedź na to, czym jest standard. To taki śmietniczek zawierający postaci i przedmioty ze starych lig. Tryb, na którym mało kto gra, raczej używany do testowania mechanik, no ale za to nigdy się nie kończy. Osobiście uważam za duży minus, że się wcale nie kończy i zapewne szybko ten koncept resetów będzie dla ciebie czymś przyjemnym i ciekawym. Poza standardem i ligą mamy jeszcze tryb hardcore, a więc tryb, w którym po śmierci twoja postać przepada wraz ze wszystkimi zaekwipowanymi przedmiotami. To znaczy dokładniej rzecz ujmując, postać przechodzi na standard, czyli jak dla mnie, no, umiera na zawsze. Mamy jeszcze coś takiego jak solo self-found, czyli tryb jednoosobowy.
Gracze tak zwanego S S F nie mogą łączyć się w drużyny, czyli w party, ani wymieniać się przedmiotami z innymi graczami. No i na sam koniec mamy jeszcze tryb Ruthless, czyli tryb dla prawdziwych masochistów. Na tym trybie mamy zastosowany nieco inny balans postaci, znacznie zmniejszone szanse na pozyskanie przedmiotów, a tym bardziej na tych jakościowych przedmiotów. Zablokowane są umiejętności do poruszania się i ogólnie jest bezwzględnie, co jest dosłownym tłumaczeniem słowa ruthless. W ten tryb prawie nikt nie gra i jest ku temu powód, ale to może porozmawiamy o tym innym razem. No ale na dzień dzisiejszy chciałbym, żebyś zapamiętał, zapamiętała, żeby wbijać na aktualnie trwającą ligę. A więc jeżeli macie już tą wiedzę, to pozostaje mi życzyć dobrej zabawy, wygnańcy. Stay sane, Exile, i do usłyszenia.